Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego cierpienie wydaje się nieuniknione? Dlaczego momenty bólu i frustracji pojawiają się nawet, gdy robimy wszystko dobrze? Dziś zbadamy jedno z najgłębszych pytań w życiu: jak radzić sobie z cierpieniem. W tym celu poszukamy odpowiedzi w tysiącletniej mądrości Buddy. Budda powiedział, że ból jest nieunikniony, ale cierpienie jest opcjonalne. To zdanie zachęca nas do refleksji nad tym, jak interpretujemy życiowe wyzwania. Cierpienie jest częścią ludzkiego doświadczenia, ale według buddyzmu możemy nauczyć się odnosić do niego w zupełnie inny sposób. W tym filmie odkryjesz buddyjskie nauki na temat cierpienia i nauczysz się prostych praktyk, aby złagodzić ból emocjonalny i znaleźć spokój w obliczu trudności, niezależnie od tego, z czym się teraz zmagasz, lękiem, smutkiem, stratami czy wyzwaniami w pracy, te zasady mogą odmienić twoją perspektywę. Zostań ze mną do końca, ponieważ omówimy praktyczne narzędzia, które możesz zastosować w codziennym życiu. Dodatkowo podzielę się inspirującą historią, która oświetli drogę do przezwyciężenia cierpienia z mądrością. Zanim zaczniemy, chcę zaprosić Cię do refleksji. Co w Twoim życiu powoduje cierpienie w tej chwili? Zanotuj to w myślach, ponieważ wspólnie zbadamy, jak radzić sobie z tym bólem w sposób bardziej współczujący i świadomy. Jeśli uważasz, że ten temat może pomóc komuś, podziel się tym filmem i nie zapomnij subskrybować kanału. Razem nauczmy się przekształcać cierpienie w mądrość i wzrost. W buddyzmie cierpienie nazywa się dukkha, co oznacza niezadowolenie, dyskomfort lub ból. Ale co to tak naprawdę oznacza? Dukkha nie odnosi się tylko do wielkich tragedii, takich jak straty czy choroby. Obejmuje również drobne niezadowolenia codziennego życia, takie jak uczucie, że czegoś nam brakuje, czy zmaganie się z codziennymi frustracjami. Budda nauczył, że cierpienie jest nieodłączną częścią ludzkiego istnienia, nie dlatego, że życie jest zasadniczo negatywne, ale dlatego, że często opieramy się nieuniknionym rzeczywistościom, takim jak zmiana i nietrwałość. Pomyśl na przykład o momencie, w którym się czegoś uczepiłeś, być może związku lub pracy. Kiedy to się zmieniło lub zakończyło, poczułeś ból. To jest dukkha. Potężna buddyjska metafora dotycząca cierpienia to zatruwana strzała. Wyobraź sobie, że ktoś został trafiony strzałą. Początkowy ból strzały jest nieunikniony, ale to, co naprawdę przedłuża cierpienie, to nasz umysł.
Zadajemy sobie pytania. Dlaczego to się stało mnie? Kto strzelił tę strzałę? To niesprawiedliwe. Te pytania zaostrzają ból. W buddyzmie uczymy się, że chociaż pierwsza strzała jest nieunikniona, kolejne strzały stworzone przez nasz umysł mogą być unikane. Uznanie, że cierpienie istnieje, to pierwszy krok do jego pokonania. Może to wydawać się sprzeczne z intuicją. W końcu nikt nie chce myśleć o cierpieniu, ale akceptując jego istnienie, otwieramy się na zrozumienie jego przyczyn i przekształcenie go. Buddyzm uczy nas, że nie musimy uciekać ani ignorować cierpienia. Zamiast tego możemy spojrzeć na nie z ciekawością i współczuciem. Jakby to było, gdybyś mógł obserwować swoje cierpienie jako nauczyciela, zamiast postrzegać je jako wroga? W następnych częściach zagłębimy się, jak cztery szlachetne prawdy oferują jasną drogę do przekształcenia tego bólu w mądrość. Cztery szlachetne prawdy są sercem nauk Buddy i punktem wyjścia do zrozumienia i przezwyciężenia cierpienia. Nie są to tylko koncepcje filozoficzne, ale praktyczny przewodnik do przekształcenia sposobu, w jaki radzimy sobie z wyzwaniami w życiu. Pierwsza szlachetna prawda jest prosta, ale głęboka. Cierpienie istnieje. Zamiast zaprzeczać lub uciekać od bólu, Budda zaprasza nas do jego uznania. To nie oznacza bycia pesymistą, ale akceptację rzeczywistości, aby móc z nią pracować. Pomyśl o sytuacjach, takich jak zakończenie związku czy utrata pracy. Uzyskując świadomość, że cierpienie jest częścią tych doświadczeń, zaczynasz odnajdywać klarowność. Druga szlachetna prawda identyfikuje przyczynę cierpienia. Przywiązanie i pragnienia. Chcemy, aby rzeczy były w określony sposób. Unikamy zmian i opieramy się nietrwałości. Wyobraź sobie osobę, która nieustannie pragnie aprobaty innych. Kiedy jej nie otrzymuje, czuje się odrzucona. To pragnienie jest tym, co napędza cierpienie. Trzecia szlachetna prawda przynosi nadzieję. Cierpienie można przezwyciężyć. Budda uczy nas, że porzucając przywiązanie i pielęgnując akceptację, można odnaleźć pokój. Nie oznacza to, że nigdy więcej nie poczujesz bólu, ale że nie zdominuje on twojego życia. Na koniec czwarta szlachetna prawda przedstawia drogę do tej transformacji. Óśmioraka ścieżka. Jest to zestaw praktyk etycznych, mentalnych i duchowych, które pomagają nam żyć z mądrością i współczuciem. Te prawdy są jak przepis. Najpierw rozpoznajesz problem, następnie odkrywasz przyczynę, Potem rozumiesz, że istnieje rozwiązanie, a na koniec stosujesz niezbędne kroki, aby przekształcić swoje życie. Teraz zbadamy ośmioraką ścieżkę i jak można ją zastosować w codziennym życiu, aby złagodzić cierpienie. Ośmioraka ścieżka to praktyczna propozycja Buddy na przezwyciężenie cierpienia i osiągnięcie wewnętrznego spokoju. Dzieli się na trzy główne obszary: mądrość, etykę i mentalność. Przyjrzyjmy się każdemu z nich w sposób praktyczny. Mądrość zaczyna się od właściwej wizy. Oznacza to zrozumienie, że wszystko jest nietrwałe i że przywiązanie jest źródłem cierpienia. Na przykład, akceptując, że rzeczy się zmieniają, stajesz się mniej skłonny do trzymania się chwilowych sytuacji. Drugim elementem mądrości jest właściwa intencja, która polega na pielęgnowaniu myśli dobroci, współczucia i braku przywiązania. Etyka składa się z trzech praktyk: właściwej mowy, właściwego działania i właściwego środka utrzymania. Właściwa mowa zachęca do szczerej i życzliwej komunikacji. Zanim coś powiesz, zapytaj siebie, czy to prawda, czy to konieczne, czy to jest życzliwe? Właściwe działanie dotyczy działania w sposób, który nie szkodzi innym. Może to obejmować drobne, codzienne działania, takie jak bycie hojnym lub unikanie niepotrzebnych konfliktów. Właściwy środek utrzymania oznacza utrzymywanie się w sposób etyczny, nie szkodząc innym ani planecie. Na koniec mamy mentalność, która obejmuje właściwy wysiłek, uważność i właściwą koncentrację. Właściwy wysiłek polega na kierowaniu swojej energii na pozytywne myśli i działania. Uważność oznacza bycie obecnym w chwili, czy to podczas jedzenia, chodzenia, czy radzenia sobie z wyzwaniami. Właściwa koncentracja obejmuje rozwijanie skupienia poprzez medytację, co pomaga utrzymać spokój i klarowność w trudnych momentach. Ośmioraka ścieżka nie jest czymś, co można opanować za jednym zamachem. To ciągły proces nauki i praktyki. Podejmując małe kroki każdego dnia, zaczynasz budować solidną podstawę do radzenia sobie z cierpieniem z większą równowagą i spokojem. Teraz przyjrzymy się, jak zastosować te praktyki w codziennym życiu, aby radzić sobie z cierpieniem w sposób praktyczny i dostępny. Zastosowanie nauk buddyjskich w codziennym życiu może wydawać się wyzwaniem, ale w rzeczywistości istnieją proste i skuteczne praktyki, które możesz zacząć już teraz. Jedną z najpotężniejszych jest medytacja. Nie musi być skomplikowana. Zacznij od 5 minut dziennie. Znajdź spokojne miejsce, zamknij oczy i skoncentruj się na swoim oddechu.
Kiedy twoje myśli zaczną wędrować, delikatnie przywróć uwagę do oddechu. To pomaga uspokoić umysł i stworzyć przestrzeń do obserwacji swoich myśli bez osądzania. Inną cenną praktyką jest uważność, czyli pełna obecność. Oznacza to bycie obecnym w tym, co robisz. Na przykład, gdy pijesz kawę, zwróć uwagę na aromat, smak i uczucie ciepłego napoju. Może się to wydawać proste, ale ta obecność w chwili zmniejsza stres i lęk, oddalając myśli, które podsycają cierpienie. Autoakceptacja i współczucie są również kluczowe. Często jesteśmy naszymi najostrzejszymi krytykami. Ile razy zauważysz, że jesteś dla siebie zbyt surowy? Spróbuj traktować siebie tak, jak traktowałbyś drogiego przyjaciela, z cierpliwością, zachętą i życzliwością. Innym potężnym narzędziem jest praktyka nietrwałości. Gdy zdarzy się coś trudnego, pamiętaj, że to też minie. Wszystko w życiu jest przemijające, a akceptacja tego może przynieść ogromną ulgę. Na koniec pielęgnuj chwilę wdzięczności. Codziennie zapisuj lub rozmyślaj o trzech rzeczach, za które jesteś wdzięczny. Może to być coś małego, jak świecące słońce lub życzliwy gest kogoś. To zmienia twoją perspektywę i pomaga skupić się na pozytywnym, nawet w trudnych czasach. Te praktyki są proste, ale mają moc przekształcania twojego podejścia do cierpienia. Dziękuję, że jesteście tutaj w tym ważnym momencie. Teraz porozmawiamy o znaczeniu akceptacji nietrwałości, aby znaleźć spokój i równowagę. Nietrwałość, czyli anicca, jest jednym z kluczowych pojęć buddyzmu. Budda uczy nas, że wszystko w życiu jest w ciągłej zmianie. Nic nie jest stałe, nic nie pozostaje takie samo na zawsze. I chociaż może to wydawać się przerażające na pierwszy rzut oka, akceptacja nietrwałości jest jednym z największych źródeł wolności i wewnętrznego spokoju. Pomyśl o chwilach cierpienia, które już przeżyłeś. Może to być złamane serce lub trudny okres w pracy. Teraz zastanów się, jak te chwile, jakkolwiek intensywne były, ostatecznie minęły. Tak jak pory roku się zmieniają, nasze emocje, okoliczności i wyzwania również się zmieniają. To jest nietrwałość w działaniu. Gdy opieramy się zmianie, kurczowo trzymamy się przeszłości lub boimy się przyszłości. Tworzymy cierpienie. Na przykład, jeśli upieramy się przy utrzymaniu związku, który już nam nie służy, z obawy przed utratą kontroli lub samotnością, przedłużamy nasze cierpienie. Ale akceptując, że zmiana jest naturalna, uczymy się poruszać przez przejścia z większą lekkością. Budda zilustrował nietrwałość historią pierścienia króla. Król poprosił swoich mędrców, aby stworzyli zdanie, które byłoby prawdziwe w każdej sytuacji, zarówno w radości, jak i smutku.
Napisali: to też minie. To zdanie przypomina nam, że trudne chwile nie trwają wiecznie, a radosne momenty powinny być doceniane, ponieważ także są przemijające. Akceptacja nietrwałości nie oznacza bycia obojętnym lub zimno odłączonym. Wręcz przeciwnie, oznacza to życie z większą obecnością i wdzięcznością, wiedząc, że wszystko jest tymczasowe. Gdy wewnętrznie zinternalizujesz ten koncept, łatwiej jest radzić sobie z utratami, frustracjami, a nawet lękami. Następnym razem, gdy staniesz przed wyzwaniem, zapytaj siebie, jak mogę przyjąć tę zmianę zamiast się jej opierać? To proste pytanie może odmienić twoje doświadczenie. Teraz omówimy jeden z najważniejszych tematów. Jak pielęgnować wdzięczność i odporność, nawet w trudnych czasach. Wdzięczność i odporność to dwa ważne filary radzenia sobie z cierpieniem i znajdowania równowagi emocjonalnej. W buddyzmie te elementy są pielęgnowane, aby pomóc nam dostrzec poza bólem i odkryć lekcje w każdej sytuacji. Praktyka wdzięczności zaczyna się od czegoś prostego. Uznania małych błogosławieństw dnia codziennego. Nawet w trudnych chwilach zawsze jest coś, za co możemy być wdzięczni. Może to być uśmiech przyjaciela, komfort ciepłego posiłku lub po prostu fakt, że mamy miejsce do odpoczynku. Gdy koncentrujemy się na tych rzeczach, przekierowujemy naszą energię na pozytywne, zmniejszając wpływ cierpienia. Praktycznym ćwiczeniem jest prowadzenie dziennika wdzięczności. Każdej nocy zapisuj 3 dobre rzeczy, które wydarzyły się w twoim dniu, bez względu na to, jak małe by były. Z czasem zauważysz, jak ta praktyka zmienia twoją perspektywę i pomaga z większą lekkością stawiać czoła wyzwaniom. Odporność z kolei to zdolność do regeneracji w obliczu przeciwności. W buddyzmie uczymy się, że cierpienie może być nauczycielem. Każde wyzwanie niesie ze sobą możliwość emocjonalnego i duchowego wzrostu. Jednym ze sposobów rozwijania odporności jest refleksja nad lekcjami, które niosą trudności. Zadaj sobie pytanie, czego mogę się z tego nauczyć? Inną potężną techniką do rozwijania odporności jest praktyka współczucia, nie tylko dla innych, ale również dla samego siebie. Kiedy przeżywasz trudne chwile, bądź dla siebie łagodny. Pamiętaj, że cierpienie jest ludzkie i wszyscy stają przed wyzwaniami. Buddha nauczył, że życie nie składa się tylko z cierpienia, ale także z momentów piękna i więzi. Kultywując wdzięczność i odporność, wzmacniasz swoją zdolność do odnajdywania sensu, nawet w najciemniejszych czasach. Teraz, gdy zbadaliśmy nauki Buddy na temat cierpienia, Zapraszam Cię do zatrzymania się i refleksji nad wszystkim, co zostało powiedziane. Cierpienie jest czymś, z czym wszyscy się zmagamy, ale nie musi definiować naszego życia. Przy odpowiednich narzędziach możemy przekształcić je w szansę na rozwój. Pomyśl o tym, z czym teraz się zmagasz. Może to coś, co odbiera ci spokój lub wyczerpuje twoją energię. Zapytaj siebie, jak mogę podejść do tego w inny sposób? Jak mogę wykorzystać nauki buddyjskie, aby znaleźć równowagę i mądrość? Buddha przypomina nam, że transformacja zaczyna się w nas. Nie możemy kontrolować wszystkiego wokół nas, ale możemy zmienić nasze podejście do cierpienia. To zaczyna się od małych kroków, praktykowania medytacji, bycia obecnym, akceptowania nietrwałości i kultywowania wdzięczności. Pamiętaj, że nie jesteś sam w tej podróży. Miliony ludzi na całym świecie zmagają się z podobnymi wyzwaniami, a nauki Buddy wciąż oświetlają drogę dla wielu. Zanim zakończę, chcę zostawić ostatnią wiadomość nadziei. Podobnie jak lotos kwitnie w błocie, ty również możesz rosnąć i kwitnąć, nawet w obliczu trudności. Jeśli ten film przyniósł ci jasność lub inspirację, podziel się nim z kimś, kto może skorzystać z tych słów. Daj znać w komentarzach, jak stosujesz tę ideę w swoim życiu. Chciałbym poznać twoje doświadczenia. Nie zapomnij polubić, subskrybować kanału i włączyć powiadomień, aby na bieżąco śledzić treści, które mogą odmienić twoje życie. Cierpienie jest nieuniknione, ale cierpienie jest opcjonalne. Dziękuję za bycie tutaj. Niech znajdziesz pokój i mądrość w swojej podróży.